Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać dwa insektycony z nowszej serii, a jest to um, Shrapnel z serii Legends i Bombshell z serii Combiner Wars. Um, nagrywam to po raz drugi, ponieważ pierwszy filmik, którego nagrałem, nie byłem zadowolony z jakości, ale też sporo się zmieniło od tego momentu, ponieważ zapowiedziany jest Kickback, czyli trzeci z insektykonów, który dopełni tą trójkę. I myślę, że warto też o tym powiedzieć, ponieważ też uważam, że ja na przykład tą figurkę sprzedaję, tą też, i powiem Wam później może dlaczego. E, I te dwie figurki były w jednym zestawie, a Bombshell był osobno. Także e, tutaj w zestawie mamy jeszcze reflektora, którego najpierw może Wam pokażę. Czy jest takim aparatem. O, bardzo fajny, prosty aparat, fa- fajny mam ten obiektyw. E, transformuje się w tryb robota, a działa to tak, że po prostu stawiamy go pionowo. Także no, ma tutaj charakterystyczne cechy. Dużo więcej w sumie od tego nie trzeba, ponieważ jest to taki mały dodatek. Myślę, że większość osób tak czy siak będzie korzystała z niego w trybie tego aparatu. W oryginale łączył się z trzech robotów, tu jest jako jeden robot i może transformować się w działko, czyli posiada trzeci tryb. I mamy coś takiego, taką granatnik, wyrzutnię rakiet. Szkoda, że te ramiona nie mogą się tak odchylać i tworzyć jakby kuszy. No niestety mamy tylko coś takiego. Tutaj to stoi, także jest trochę krzywo. I w trybie, tym trybie Shrapnel może to trzymać w tym miejscu. Nie będę to wpychał, bo potem ciężko jest wyjąć, ale jak widzicie, tak to wygląda. Także przejdźmy może do samych insektykonów, a reflektora odstawimy na bok. I to jest mój faworyt, Shrapnel, bardzo fajny. Nie pamiętam dokładnie, czy miał takie imię, ale no, podoba mi się to, jak zrobili tą postać. Jest jakaś taka ostre, ostre kształty ma, jest taka zadziorna. E, trochę mi może przypomina żołnierzów kosmosu, te, te takie chude nóżki, te ostre kolce. No i to mi się podoba. Podoba mi się takie, takie zastosowanie, te kształty i podobał mi się kierunek bardzo. E, I potem pojawił się Bombshell i Bombshell jest z innej serii, reprezentuje inną stylistykę, także pokażę Wam je obok siebie, także jest ewidentnie mniejszy i jest według mnie bardziej taki, może nie dziecinny, ale taki prosty. Te linie są proste, nie ma takich ostrych kształtów, jest taki po prostu bardziej kartunowy, nazwijmy to. Kolor fioletowy też jest inny, co bardzo mnie irytuje. Nie będę się wdawał, który jest lepszy. Wydaje mi się, że może ten jest lepszy, ale tutaj też prezentuje się bardzo fajnie z tym żółtym, także E, tutaj niestety logo, które było w oryginale, było po wyjęciu z pudełka od razu fabrycznie porysowane, także musiałem zastąpić je naklejką. No i tak wygląda Bombshell. Wygląda fajnie, ale najpierw pojawiła się ta figurka, a potem ta, więc no Kickback, który wyjdzie, pewnie będzie bliżej tej figurki, więc no ja bym wolał wszystkie trzy w takiej stylistyce, a teraz dla mnie to są po prostu figurki z dwóch różnych serii, ale pokażę wam je obok siebie, żebyście sami mogli podjąć decyzję. I jako bonus pokażę wam jeszcze dwa inne insektykony, które są mniejszymi figurkami i są partnerami innych Legendsów, a jest to Chop Shop, który jest zazwyczaj z Megatronem, Legend z Megatronem, i Waspinator, który co prawda nie jest Insecticonem, ale też się w Insekta zamienia i on był z Starscreamem. Także tak wyglądają obok siebie. Nie będę dużo o nich mówił, ponieważ no, należą do innego zestawu, ale chciałem wam pokazać je obok. Więc przejdźmy może do transformacji i zacznijmy od Bombshella. I w jego przypadku transformacja jest bardzo prosta. Istnieje ponoć tryb broni. Wydaje mi się, że figurki mogą trzymać go za tą część i mamy taką jakby broń. Dla mnie jest to bardzo umowny tryb, także nie będę o tym wspominał. I przechodząc do transformacji, nogi mamy tutaj. Okręcamy wszystko do przodu i tutaj wysuwamy ręce. Czyli bardzo prosta transformacja. Te tutaj nogi owada troszeczkę nam przeszkadzają. Nie bardzo mamy gdzie je ustawić. Rozdzielamy nogi i całość ta przesuwa się do tyłu. No i mamy Bombshella, który wygląda fajnie. Wygląda fajnie, naprawdę wygląda jak taki kartonowy Insecticon, ale no problem zaczyna się, gdy stawiamy go obok Shrapnela, także postawię go na razie tu i przejdźmy do transformacji Shrapnela, która jest już bardziej skomplikowana. A działa ona tak, że tu wysuwamy ręce. To pozwala nam na y, odsunięcie tej części. Tylko gdzieś tu jest, o, musimy rozdzielić najpierw w ten sposób. I tutaj zawsze się mylę, bo wydaje mi się, że nogi powinny zostać w ten sposób, a tak naprawdę są okręcane, ten panel zewnętrzny jest okręcany na bok. O, w ten sposób. To trochę ciężko złapać i to pozwala nam na ustawienie stopy, a bez tego niestety nie ma. Szkoda, bo ten żółty fajnie tu wygląda, ale no, też nie jest to jakaś wielka strata. Tak? I teraz całość tu torsu przesuwa się w tą stronę, co ujawnia nam głowę. I tu cały pas postawiamy do góry. No i w zasadzie Shrapnel jest gotowy. I mamy opcję ustawienia tych antenek w ten sposób, bądź tak na boki. Mi się osobiście bardziej podoba tak.
I chyba tak zostawię, więc opozuję może figurki i przejdę do dalszej części. I tak wyglądają obok siebie. Także jak widzicie, mimo sporej różnicy w trybie owada, to w trybie robota troszeczkę wszystko się odwraca. Także Bombshell wydaje się bardziej masywny i na, być może wolicie jedną stylistykę od drugiej. Ja wolę o wiele bardziej tą stylistykę, no ale nie, faktem jest, że są to dwa zupełnie inne skale, nazwijmy to. Głównie patrzę na skalę pod kątem głowy. Jak widzicie, ta głowa jest około dwa razy mniejsza od tej głowy i no, według mnie te figurki razem nie wyglądają dobrze. No, są, reprezentują inny styl zupełnie, więc szkoda trochę, naprawdę szkoda. No, rozumiem, gdyby były, wyszły trzy figurki w tym stylu, to w porządku, ale no, najpierw mieliśmy tą i no i szkoda, że więcej figurek w tym stylu nie, nie wyszło. Że pokażę wam z bliska. Bardzo fajne nawiązanie do generacji pierwszej. Mamy ten charakterystyczny tu element i głowa jest według mnie bardzo fajna. Dosyć mała, no ale pasuje do tej skali. W przypadku Bombshella także mamy fajną głowę, ale jak mówiłem, jest ona bardziej, bardziej taka kartonowa, bardziej taka narysowana. Także i dla y, pokazania może innych małych insektykonów to jest jeszcze Chop Shop, tak jak mówiłem. Tu jest Waspinator. Nie będę wspominał o ich transformacji, bo zrobię to przy okazji innego filmiku. No i oczywiście postawimy tu jeszcze reflektora, który jest razem ze Shrapnelem. I na koniec ustawię je może trochę bardziej dynamicznie i wrócę do jakiegoś podsumowania. Tak wyglądają w trochę bardziej dynamicznej pozie. Także jak widać, tutaj te nóżki owadzie w przypadku Bombshella pomagają mu uzyskać jakieś takie ciekawsze pozy. Shrapnel nie ma takich wygodnych nóżek, ale jako że wszystko tak mu odstaje, to można naprawdę bardzo fajnie zbalansować różne e, takie pozy. Także jak mówiłem, tutaj jeszcze możemy to ustawić w ten sposób, co daje nam taki szeroki rozstaw. No ja wolę coś takiego. Bardziej mi przypomina generację pierwszą i jakoś tak ładniej balansuje całą sylwetkę. Także to są insektycony, które są obecnie dostępne w serii Classics, nazwijmy to, ponieważ ja mówię na wszystkie nowe interpretacje postaci Classics. Także to jest Bombshell, to jest Shrapnel i w drodze jest Kickback i jestem prawie pewien, że będzie bliższy estetyce tej figurce, no ale zobaczymy. Także tak wygląda, tak wygląda opcja, e, którą jest dostępna i mam nadzieję, że któraś z wersji Wam się spodoba. I dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następny.